Hej, witajcie ludziska, tutaj mówi do was MrSebaMax1 po długiej, długiej przerwie. I mam teraz na początku do was parę informacji, czyli dlaczego mnie nie było, no i co jeszcze będę nagrywał na kanale. Więc tak, pierwsza informacja to jest taka: koniec serii Short Park i Jolly Rover. Nie będę już kontynuował, będę grał takie gry na jeden odcinek, bo sensu w sumie nie ma robienia serii z gier, moim zdaniem. Na moim <laughs> kanał, jak ja i tak gram takie gry, które na jeden odcinek mogą być, co nie? No. Co jeszcze mam do powiedzenia? No to chyba większość i przepraszam was za to, że nie było odcinków, po prostu nie chciało mi się <laughs> nagrywać. A jak się nie chce nagrywać, to nie ma po co nagrywać. No a poza tym miałem trochę na głowie. No, dzisiaj sobie zagramy w symulator kota i piszę, że musimy w 2 minuty zyskać 100 tysięcy punktów, co nie jest łatwe. To co? Zaczynamy, co nie? Tralala, jestem kotem, poduszka jakaś tu jest. Won mi stąd. Przez te kurde hałasy tego kota to nie będziecie może tego słyszeli, jak ja gadam. No powinniście słyszeć, co nie? Ach, nie ten przycisk. Oh, yeah. Goodbye, baby. O, on. Udało się. Oj, kurde no. Ciśniemy. To kurde jaja tutaj można sobie robić, co nie? O, kubeł na śmieci. Wywalmy kubeł na śmieci. O, czy doskoczę tutaj na półkę? Jasne, że doskoczyłem. A właśnie, na moim kanale będziecie mogli spotkać taką osobę jak Stefan. Może moi znajomi wiedzą, kto to jest. Moi znajomi wiedzą, kto to jest, tak Stefan. Stefan to jest taka moja postać wymyślona, którą mam zamiar używać na swoim kanale. Tak jak, nie wiem, jak inni nagrywają. Na przykład Michał i tak dalej. Co nie? Tylko że ja właśnie będę używał swojej postaci, którą lubię czasami <laughs> używać. Niektórzy, jak gadam nawet tą postacią, to ich to wnerwia. Akurat mnie nie, bo to dla mnie jest śmieszne sobie pożartować z nią. Co nie, nie będę już... Niektórzy są tacy, że sobie pomyślą, że to jest naprawdę drugą postacią nagrywam. Jeszcze tylko tu. Lecisz! 5 sekund!
Kurde, no nie wierzę, no. Ty, kurde, Gacek, to wszystko twoja wina. O, matulu, no dobra. Zagrajmy jeszcze raz, bo dlaczego by nie? O, patrzcie, ruszam jeszcze głową. Seriously, taki syf robi kot, podczas gdy właściciela nie ma w domu? No dobra, play again. No i start. No i ciśniemy, kurde, teraz trzeba, no, wskakuj na te łóżko. Kurde, czy nam się uda? Miejmy nadzieję, że tym razem tak. Ciśniemy. A, jakby co, link do gry jest w opisie, jakby ktoś chciał sobie pograć, bo <laughs> wiem, że na pewno ktoś będzie chciał. Wymaganie to jest tylko Unity potrzebujecie, żeby w to zagrać, bo inaczej nie zagracie. To jest... A ja kiedyś chciałem zagrać w inne gry, na przykład moi starsi widzowie to wiedzą, że nagrywałem CS Portable, co nie? I właśnie miałem wtedy Unity, było to potrzebne do tego. Co nie? Tylko że nie mogłem <laughs> wtedy nagrywałem, bo to nie Unity mi działało. Po jakimś czasie po nagrywaniu już tego, nie wiem, po tygodniu czy paru tam dniach, przestał mi Unity działać. Nie wiem dlaczego, nie mam bladego pojęcia. Czy to zależało od przeglądarki, jaką się ma, czy co? Bo miałem wcześniej Google Chrome, teraz mam Mozilla. Co nie, bo nie chciało mi jakoś działać. W ogóle ten Google Chrome mi się zepsuł na maksa, nie wiem dlaczego. Może ktoś też miał kiedyś taką przyczynę, że sobie co nie gra i Google Chrome, znaczy chodzi mi o to, że ktoś też może miał tak, że podczas używania przeglądarki zaczęło mu przestać działać. I tak mu nie działało przez parę tygodni, aż po jakimś czasie zaczęło znowu działać, na jakiś krótki czas. I no, jest, na pewno już wygramy. O, teraz jeszcze dalej chcę to dokończyć, że zaczęło mu tam działać, znaczy po tym dłuższym czasie, ale znowu przestała działać. No i właśnie tak miałem. Może większość z was mnie nie zrozumiała, ponieważ głupkowato mówię i no nie chce mi się tłumaczyć różnych rzeczy. No ale dobra. To ja właśnie dlatego zmieniłem sobie przeglądarkę i już Unity mi działa. Link do gry będzie w opisie. No i co? Wygraliśmy za drugim razem. Patrzcie, jaki piękny syf. Tak właśnie koty będą wam robić w domu, jeżeli je zostawicie zamknięte. Jeszcze taki mały dom macie, co nie? Tu macie TV, tam konsole, roboty, kurde no. Kurde bolek.
No, to sądzę, że to by było na tyle w tym odcinku. Krótki odcinek, na początku też mało takie informacje, które były ważne. I będę sobie tak szukał gier na CDA, na 10, przeglądarkowe, bo przeglądarkowe są niektóre śmieszne, niektóre fajne. I inne, właśnie teraz jem loda, jakby co. No, to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam i siemano do kolejnego odcinka. Siema!